W zimowej scenerii rozegrano w Świdniku siódme lubelskie zimowe zawody samolotowe. Startowała rekordowa liczba załóg, dwadzieścia osiem samolotów, gawrony i wilgi, większość na nartach. Dla zawodników wiele mocnych wrażeń i pięknych przeżyć. Już po raz czwarty w tej imprezie zwyciężyli reprezentanci Aeroklubu Robotniczego w Świdniku, wieloletni pracownicy W S K Ryszard Kasperek i Eugeniusz Milcarz. Godnie uczcili dwudziestolecie swojego zakładu. Górnicy Zagłębia Miedziowego zakupili nowe szybowce dla Aeroklubu w Lubinie. Otrzymują one na życzenie pilotów imiona. Pięknie wymalowane na kadłubach sławić będą swoich protektorów: Lubińską Miedź, kopalnię Polkowice, kopalnię Lubin, kopalnię Rudna. Dowód wielkiej sympatii górników Zagłębia Miedziowego do swojego aeroklubu. Gratulujemy Lubinowi dobrego przykładu. Życzymy jego pilotom, skoczkom i modelarzom sukcesów w powietrzu. Szef lotnictwa Sportowego Związku Radzieckiego, zastępca przewodniczącego organizacji D O S A A F generał Anton Jakimienko przebywał z wizytą w Polsce. Na stołecznym lotnisku podziwiał loty szybowców, samolotu Wilga i skoki spadochronowe. Serdecznie podejmowany przez lotników Aeroklubu Warszawskiego, wyrażał się z uznaniem o ich poziomie wyszkolenia i o polskim sprzęcie lotniczym. Pamiątkowe znaczki i proporczyki symbolem serdecznej więzi sportowców lotniczych Polski i Związku Radzieckiego. Andrzej Kowalski dba o swoich podopiecznych. Długoletni społeczny instruktor spadochronowy Aeroklubu Bydgoskiego wykonał właśnie tu na dziewiątych spadochronowych Mistrzostwach Polski Juniorów tysiąc pięćsetny skok. Na mistrzostwach nad Brdą skoczkowie pomorscy wyróżnili się szczególnie, zwyciężając indywidualnie i zespołowo. Poziom zawodów dobry, wyniki zachęcające. Rosną nam młode kadry.
Nie ma co, udały nam się chłopaki. Dziewczęta też, uroda i wdzięk. Pierwszy w życiu wywiad, trema jak przed pierwszym skokiem. Ze wzgórza Czcibora, nad którym leci samolot z transparentem, biały orzeł dumnie wznosi skrzydła do lotu. Monumentalny pomnik symbolizuje polskie zwycięstwo nad Odrą. W tysiąclecie zwycięstwa wojsk księcia polskiego Mieszka Pierwszego nad oddziałami margrabiów niemieckich odbyła się pod Cedynią wielka patriotyczna manifestacja kombatantów, zasłużonych pionierów ziemi szczecińskiej, młodzieży, żołnierzy i licznych rzesz mieszkańców tego regionu. Nie zabrakło w tysiąclecie cedyńskiej wiktorii lotników sportowych. Z uznaniem podziwiano piękne ewolucje powietrzne. Wysoki kunszt pilotażu zademonstrowali piloci samolotowi, skoczkowie spadochronowi i modelarze. Jak przystało na jubileusz, dziesiąty rajd dziennikarzy i pilotów rozpoczął się w stolicy. Rozmachu dodał mu hojny patronat Zjednoczenia Przemysłu Lotniczego. Wszystkie załogi latają na Wilgach. Oprócz pilotów i dziennikarzy w ich skład wchodzą serdecznie witani przodownicy prasy z zakładów przemysłu lotniczego, wiozący systemem sztafetowym meldunki zobowiązań produkcyjnych. Dęblin, meta pierwszego etapu. Gościnni gospodarze słynnej szkoły Orląt przygotowali bogaty program. Zwiedzanie uczelni, liczne spotkania i wspaniałe pokazy lotnicze. Przez Świdnik, gdzie produkują światowej sławy śmigłowce, trzeci etap w Rzeszowie. Gości rajdowych podejmuje miejscowa W S K, potężna wytwórnia silników o trzydziestopięcioletniej tradycji. Uczestnicy rajdu złożyli hołd pamięci generała Karola Świerczewskiego, składając wiązanki kwiatów pod pomnikiem, obeliskiem w miejscu, gdzie zginął bohatersko wielki Polak, który walczył za wolność waszą i naszą. A w Mielcu na kolejnym etapie wielka wystawa dwudziestopięciolecia przemysłu lotniczego, szlakiem którego biegnie jubileuszowy rajd dziennikarzy i pilotów. Wczoraj, dziś i jutro naszej produkcji lotniczej, która w Polsce Ludowej ma wielką szansę stać się przodującym narodowym przemysłem. Mielecka wystawa i wytwórnia sprzętu komunikacyjnego, jeden z największych zakładów naszego przemysłu lotniczego, budzi zrozumiałe zainteresowanie.
Kolejne emocje na etapie do Bielska Białej, gdzie produkują znakomite polskie szybowce. Załogi wojskowe latają również na Wilgach z biało-czerwonymi szachownicami. Pod Klimczokiem nastrój bojowy. Która załoga zwycięży? Na bielsko-bialskim lotnisku, gdzie gratulowano serdecznie zwycięzcom etapu, jeszcze nikt nie przypuszczał, że Hanna Kramarczuk zwycięży w konkursie dziennikarskim rajdu, a Waldemar Gross okaże się najlepszym wśród pilotów. Przelot ostatniego etapu. Rajd tradycyjnie kończy się w stolicy Dolnego Śląska. Wilgi pracowicie pokonują trudny etap. Lotnicze Zakłady Naukowe i kombinat Delta Hydral we Wrocławiu prezentują uczestnikom rajdu swój dorobek. Przodownicy prasy, serdecznie związani z pilotami i dziennikarzami, przekazują sztafetę meldunków zobowiązań. A na zakończenie wizyta w jednej z jednostek Wojsk Obrony Powietrznej kraju. Smakuje żołnierski obiad. A jeszcze lepiej przy ognisku kiełbaski. Na lotnisku i w murach uczelni lotniczej w Dęblinie szkolą się wychowankowie Aeroklubu P R L. Wyższa Oficerska Szkoła Lotnicza zapewnia im wysoki poziom nauki. Utrzymywanie stałej sprawności fizycznej jest nieodzowne dla podchorążych studentów. Przyszłych pilotów inżynierów, dla których pasja latania na odrzutowcach łączy się z umiłowaniem służby w powietrzu na straży polskich granic. Wychowanek Aeroklubu Bydgoskiego, obecnie pilot lotnictwa sanitarnego Jan Wróblewski, zdobył najwyższe laury w szybownictwie. Został po raz drugi mistrzem świata w Jugosławii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku.
Po raz pierwszy tytuł ten uzyskał w Anglii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Ma na swoim koncie sukcesów sportowych także wicemistrzostwo świata zdobyte w Stanach Zjednoczonych, rekordy krajowe i międzynarodowe. Posiada diamentową odznakę szybowcową. Takich wyników nie osiągnął dotychczas żaden pilot na świecie.